Dzień dobry, nazywam się Jakub Brzeziński, jestem pracownikiem Zakładu Gerontologii, Zdrowia Publicznego i Dydaktyki Narodowego Instytutu Geriatrii, Reumatologii i Rehabilitacji w Warszawie i chciałbym Państwa przywitać na pierwszym wirtualnym czwartkowym spotkaniu z geriatrią, reumatologią i rehabilitacją. I na tym spotkaniu wraz z panem profesorem Robertem Olszewskim chciałbym przedstawić Państwu najważniejsze informacje dotyczące upałów i tego, jak się przed nimi chronić, ponieważ jest to problem palący z tego względu, że jak możemy zauważyć na dzisiejszej mapie pogodowej z Narodowego Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, widzimy, że nad wschodnią, południową i centralną Polską występują dzisiaj najwyższe temperatury powietrza, ponieważ im ciemniejszy jest kolor na mapie, tym ta temperatura jest wyższa. Ale także chciałbym Państwu przetoczyć wywiad pana profesora Szymona Malinowskiego, fizyka atmosfery z Uniwersytetu Warszawskiego, który informuje, a wręcz alarmuje, że fale upałów w Polsce będą częstsze i dłuższe, natomiast dodaje, że nasze organizmy do temperatury bardzo wysokiej nigdy się nie przystosują. I właśnie pan profesor Malinowski informuje, że w najbliższych dniach temperatura może sięgnąć co najmniej 30 stopni, 37 stopni Celsjusza w cieniu, natomiast Instytut Meteorologii Wodnej i Gospodarki nie wyklucza ogłoszenia najwyższych czerwonych alarmów, ponieważ, jak dodaje profesor Malinowski, wraz z postępami globalnego ocieplenia rośnie zarówno temperatura, jak i długość fal upałów. Czyli nie tylko temperatura powietrza będzie wysoka, ale także będzie więcej dni z tą wysoką temperaturą. I tutaj pan profesor także dodaje, że kiedyś dni z temperaturą powyżej 30 stopni, przynajmniej w Warszawie, zdarzały się sporadycznie, czasami były to kilka dni w roku, czasami nawet bez. Wraz z postępami globalnego ocieplenia rośnie zarówno temperatura, jak i długość fal upałów. Także widzimy, szanowni państwo, że problem jest bardzo palący, jeżeli chodzi o wysokie temperatury w naszym kraju. Natomiast nie tylko w Polsce musimy się zmagać z takimi wysokimi temperaturami. Widzimy tutaj z dzisiejszej gazety japońskiej, że tygodniowa liczba przypadków udaru słonecznego w Japonii bije rekordy od początku czerwca i tygodniowa liczba osób zabranych do szpitala karetką z powodu udaru cieplnego wzrosła do rekordowego poziomu w czerwcu, co podaje Agencja do Spraw Zarządzania Pożarami i Katastrofami. Natomiast liczba ta wynosiła 4551 w ciągu tygodnia do niedzieli, czyli w ciągu ostatniego tygodnia jest to o 3,4 razy więcej niż w tygodniu poprzednim. I niestety 4 osoby zginęły. I co najważniejsze, w sumie 2458 osób, czyli 54% z tych 4551, były to osoby w wieku 65 lat lub więcej. I według tejże agencji do spraw Zarządzania Pożarami i Katastrofami 1698 osób, czyli jest to największa grupa z tej podanej powyżej, wykazało objawy udaru słonecznego w swoich domach. Także możemy zauważyć, że nie jesteśmy bezpieczni nawet w swoim własnym mieszkaniu, w swoim własnym domu. Natomiast inne miejsca, w których wiele osób wykazywało objawy udaru słonecznego, to chodniki i przestrzenie publiczne, takie jak dworce kolejowe. Natomiast co podaje BBC News? BBC News informuje, że w Japonii panuje najgorsza fala upałów w historii. Na wstępie informują, że od początku ery przemysłowej temperatura na świecie ociepliła się już o około 1,1 stopnia Celsjusza i nadal będzie rosła. Czyli możemy tutaj zauważyć, że w przeciągu 200 lat, odkąd jest era przemysłowa na naszym świecie, temperatura wzrosła o 1,1 stopnia Celsjusza i nadal będzie rosła, o ile rządy na całym świecie nie wprowadzą zdecydowanych ograniczeń emisji gazów cieplarnianych. Natomiast jeżeli chodzi o Japonię, to w Japonii trwa najgorętszy dzień, najgorszej fali upałów od czasu, gdy w 1875 roku zaczęto przeprowadzać rejestry. Czyli widzimy, że od prawie 150 lat w obecnych czasach są najwyższe temperatury, które są rejestrowane w Japonii. Natomiast jeżeli chodzi o stolicę Japonii, Tokio, odnotowano temperatury powyżej 35 stopni w środę przez piąty dzień z rzędu. Czyli widzimy, że przez 5 dni do środy temperatura powietrza w Japonii w Tokio wynosiła powyżej 35 stopni Celsjusza. Jest to największa, najgorsza, jeżeli chodzi o wynik, temperatura od czasów rozpoczęcia zapisów w 1875 roku. Natomiast w mieście Isesaki na północny zachód od stolicy odnotowano rekordowe 40,2 stopnia Celsjusza. Jest to najwyższa temperatura odnotowana w historii Japonii w czerwcu. Także Światowa Organizacja Zdrowia WHO alarmuje o wysokich temperaturach. Ma własną stronę, którą możecie Państwo teraz zauważyć, własną zakładkę dotyczącą upałów i zdrowia, jak wpływają upały na nasze zdrowie. Natomiast czym ogólnie są upały? Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej definiuje upał jako pojęcie meteorologiczne opisujące stan pogody, gdy temperatura powietrza na wysokości 2 metrów nad poziomem gruntu przekracza plus 30 stopni Celsjusza. I jeżeli chodzi o nasz kraj, to właśnie Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydaje ostrzeżenia o upale po osiągnięciu bądź przekroczeniu temperatury 30 stopni Celsjusza. Ostrzeżenia te są wydawane w trzystopniowej skali według następujących kryteriów. Stopień pierwszy występuje wtedy, kiedy temperatura maksymalna wynosi pomiędzy 30 a 34 stopnie Celsjusza, natomiast temperatura minimalna jest mniejsza niż 18 stopni, a czas trwania zjawiska wynosi więcej równo lub więcej niż 2 dni, lub gdy temperatura maksymalna jest większa lub równa 35 stopniom Celsjusza, natomiast czas trwania zjawiska wynosi minimum 1 dzień bez względu na temperaturę minimalną.
Drugi stopień ostrzeżenia występuje wtedy, gdy temperatura maksymalna wynosi pomiędzy 30 a 34 stopnie Celsjusza, natomiast temperatura minimalna jest wyższa niż 18 stopni, a czas trwania zjawiska wynosi 2 dni lub więcej. Natomiast ostatni, trzeci stopień ostrzeżenia IMGW występuje wtedy, kiedy temperatura maksymalna jest wyższa niż 34 stopnie Celsjusza, natomiast czas trwania zjawiska wynosi 2 dni lub więcej. Jeżeli chodzi o główne objawy i skutki upałów, możemy je wyszczególnić na wyczerpanie cieplne i udar słoneczny. Teraz chciałbym Państwu przedstawić najważniejsze objawy, jeżeli chodzi o te dwa zagadnienia. Jeżeli chodzi o wyczerpanie cieplne, mamy z nim do czynienia wtedy, gdy wzrost temperatury ciała wynosi powyżej 30 stopni Celsjusza, występują skurcze mięśni, jest szybkie i słabo wyczuwalne tętno, nudności lub wymioty, zawroty głowy, bóle głowy, występuje zimna, blada i wilgotna skóra, a także silne pocenia się. Natomiast z udarem słonecznym mamy do czynienia, gdy wzrost temperatury ciała wynosi powyżej 40 stopni Celsjusza, następuje zmiana stanu psychicznego, występuje szybkie tętno, pojawia się czerwona, gorąca i sucha skóra, pulsujące bóle głowy, nudności lub wymioty, a także dezorientacja. Natomiast jak udar słoneczny wpływa na naszą homeostazę, czyli na taką samoregulację biologiczną, która wynika z czynników zewnętrznych. Homeostaza temperatury ciała, na którą składa się wytwarzanie i odprowadzanie ciepła, utrzymywana jest dzięki termoregulacji, czyli właśnie poceniu się, przyspieszaniu oddechu. Udar cieplny występuje, gdy ta równowaga jest zaburzona, zaczynając od początkowych objawów takich jak osłabienie, zawroty głowy i bóle głowy, a kończąc na śmierci z powodu zaburzeń ośrodkowego układu nerwowego, takich jak drgawki i śpiączka. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o nasze spotkania czwartkowe, one są przede wszystkim w stronę osób starszych, dlatego tutaj chcielibyśmy przedstawić, jak wygląda sytuacja osób starszych na wysokie temperatury. I tutaj niestety sytuacja nie jest, nie mamy dobrych informacji, ponieważ osoby w wieku 65 lat lub starsze są bardziej podatne na problemy zdrowotne związane z upałem. Seniorzy nie potrafią przystosowywać się do nagłych zmian temperatury tak szybko jak młodsi ludzie. Może się tak zdarzyć z powodu niektórych przyjmowanych leków lub przewlekłych chorób, które wpływają na ich zdolności do regulowania temperatury ciała. Natomiast niewłaściwie leczone choroby związane z upałem mogą prowadzić do śmierci. Dlatego chciałbym Państwu przedstawić najważniejsze informacje dotyczące prewencji przed udarem słonecznym. Jak tutaj mogą Państwo zauważyć, najważniejszymi zadaniami przed nami, jeżeli chodzi o prewencję, to jest noszenie jasnych i przewiewnych ubrań, używanie kremów z filtrem, zakładanie odzieży chroniącej, np. czapkę lub okularów przeciwsłonecznych. Trzeba pić dużo płynów. Musi to być woda niegazowana, nie może być to cola lub inne napoje słodzące lub gazowane. Nie spożywajmy alkoholu, bierzmy chłodne prysznice, spożywajmy lekkie dania, a także ograniczmy czas przebywania na zewnątrz.
Także Ministerstwo Zdrowia ma swoje zalecenia dotyczące środków ostrożności, które trzeba zachować podczas upałów. Przede wszystkim jest to kontrolowanie temperatury powietrza w swoim domu lub mieszkaniu, maksymalnie 32 stopnie Celsjusza w dzień i 24 stopnie Celsjusza w nocy. Trzeba wietrzyć dom lub mieszkanie, gdy temperatura na zewnątrz jest najniższa. Trzeba zamykać i zasłaniać okna również w klimatyzowanych pomieszczeniach, wyłączać w miarę możliwości sztuczne oświetlenie i urządzenia elektryczne, unikać wychodzenia na zewnątrz w czasie największych upałów, unikać forsownego wysiłku fizycznego, a także spędzanie w miarę możliwości 2-3 godzin dziennie w chłodnym miejscu, chłodzenie organizmu, nawadnianie organizmu, a także przechowywanie leków w temperaturze poniżej 25 stopni lub w lodówce. Jednak należy zapoznać się z instrukcją zamieszczoną na opakowaniu lub w ulotce informacyjnej. Natomiast jak możemy pomóc seniorom w trakcie upałów? Przede wszystkim, jeżeli mamy taką osobę w pobliżu, czy znamy osobę starszą, możemy pomóc jej uniknąć chorób związanych z upałami w cieplejszych miesiącach. Rzeczami, którymi możemy się zająć, są przede wszystkim mieć informacje na temat tego, jakie leki przyjmują i musimy się dowiedzieć, czy wpływają one na temperaturę ciała seniorów. Należy dzwonić lub regularnie łączyć się i pytać się, czy seniorzy są wystarczająco schłodzeni czy nawodnieni, a także możemy rozważyć zainstalowanie zdalnego czujnika lub monitora temperatury ciała lub domu. Jeżeli nie mieszkamy w pobliżu naszego bliskiego seniora, to my powinniśmy mieć dane kontaktowe do osoby, która mieszka jak najbliżej niej, żebyśmy mogli się z nią kontaktować i żeby ona też mogła regularnie odwiedzać tę osobę i przekazywać nam informacje na jej temat. Powinniśmy natychmiast zasięgnąć pomocy medycznej, jeśli dana osoba ma objawy choroby związane z ciepłem, takie jak skurcze mięśni, zawroty głowy, bóle głowy, nudności, osłabienie i lub wymioty. Dlatego, szanowni Państwo, przede wszystkim jeżeli chodzi o te upały, powinniśmy się nawadniać. Powinniśmy się nawadniać więcej niż na co dzień w chłodniejszych dniach, a także, gdy mamy taką możliwość, powinniśmy przebywać w pomieszczeniach, które są klimatyzowane, a także które są chłodniejsze i mają dostęp właśnie do wody pitnej, tak żebyśmy mogli się nawodnić. Jeżeli chodzi o nasze informacje, to będzie wszystko. Dziękujemy bardzo Państwu za wysłuchanie naszego wykładu oraz zapraszamy na kolejne wykłady.